Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Code Lyoko, więcej jest niż Code Lyoko, wzmocni siłę twą. Code Lyoko, wrogów śle na dno. Code Lyoko zniszczy każde zło.
Code Lyoko. Dobry i zły.
To kwestia refleksu, zaufaj instynktowi.
Wszystko, co umiesz, ja zrobię lepiej.
Zakład?
Dobra.
Dobra, patrz i płacz. A nie mówiłem, ten mój szósty zmysł jest nie do podrobienia.
Dobra, showmanie, a teraz podziwiaj szósty zmysł Aelity. O, widziałaś?
Ojej, widziałeś to?
Kto to zrobił? <laughs> Dobra, wygrałaś. Nawet u szczytu formy bym tego nie zrobił.
Dunbar! Nikt cię nie uczył, że widelce są do jedzenia, a nie do zabawy? Słyszysz, Dunbar?
O?
Szklanka była pusta, ale teraz to już przesadziłeś. Chcesz udawać idiotę? Obaj możemy poudawać. Idziemy!
Klon Williama nie powinien się tak zachowywać.
Co z tego, że dostanie szlaban? Nie jest człowiekiem.
O to chodzi. To polimorficzne spektrum sterowane przez podstawowy, nieewolucyjny program behawioralny.
Powiesz to po ludzku?
Klon Williama nie powinien być zdolny do podejmowania inicjatyw, takich jak na przykład naśladowanie głupich sztuczek Oda.
To jak to wyjaśnisz?
Nie umiem wyjaśnić. I to mnie niepokoi. Chyba że...
Że co?
No, wczoraj zainstalowałem mu nowsze oprogramowanie. Coś, co miało wzmocnić jego sztuczną inteligencję. Wiecie, żeby wyglądał na mniejszego głupka.
A, myślisz, że naśladując Oda nie jest głupkiem?
Trzeba dmuchać na zimne. Chyba skasuję ten upgrade. Jeszcze tego nam trzeba, żeby klon Williama zaczął rozrabiać. A przy okazji ulepszyłem superskan. Dzięki informacjom, które ostatnio zdobyliście w sieci, mogłem trochę pomajstrować i teraz możemy szukać innych replik.
Chcesz powiedzieć, że są jeszcze inne?
No jasne. Już teraz udało mi się znaleźć drugą.
Drugą replikę? To ile tych replik może być?
Nie mam pojęcia, ale jeśli zniszczymy je wszystkie, to może wreszcie pozbędziemy się Ksany.
No i ekstra, za to cię lubię. Kiedy zaczynamy?
Już dzisiaj.
Mam wyrzuty sumienia. To przeze mnie klon Williama ma teraz kłopoty.
Aelita, nie przesadzaj, jest tak jak mówił Odd. Klon jest tylko programem.
Tak jak ja nie tak dawno temu.
Ej, to nie to samo. Ten sztuczny klon nie ma żadnych uczuć.
Na razie jeszcze nie ma.
William sztucznym klonem? Czyli, że on wcale nie jest sobą. Co to może znaczyć? Że mamy sensację.
Nie mam już więcej papieru.
No dobra, chyba już wystarczy. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyłeś. Następnym razem używaj widelca do jedzenia, a nie do katapultowania szklanek w stronę talerza z puree sąsiadki. Poza tym rzucanie szklanką jest głupie i bardzo niebezpieczne. Kulka z chleba jest bardziej dyskretna. Przyjmij tę radę od znawcy.
Kulka z chleba? Dobry pomysł.
Nie. Zapomnij, żadnych kulek z chleba. Jak to zrobisz, to każę ci pisać. Nie wolno się bawić jedzeniem. Tylko do własnych ust możesz katapultować szklanki. Znaczy ten puree z ziemniaków. No dobra, nakreśliłem ci sytuację.
Nakreśliłeś? A gdzie?
Jesteście gotowi? Dobra, wskakujcie do środka.
Repliko, lecę do ciebie! Podpisane od najlepszy i najwredniejszy przeciwnik Ksany.
Z wrednym się zgadzam, ale co do reszty to nie bardzo. Zapomniałeś, kto cię ostatnio ratował przed morzem?
A kto w takim pięknym stylu załatwił te dwa megaczołgi? To był Od Wspaniały! Ej, to fajnie brzmi, Od Wspaniały.
Przez Oda żenadnego zostałem zdewirtualizowany i gdyby nie ja, to ty byś...
Proszę, jacy nadwrażliwi jesteśmy. Jak chcesz być bohaterem, to udzielę ci korków. Najpierw trzeba być skromnym.
Kolesie tylko umieją się przechwalać. Ja jestem najlepszy, a ty jesteś kiepski.
No bo Ulrik nie jest dość skromny, żeby przyznać, że jestem lepszy.
Haha, bardzo śmieszne. Dobra, Odzie wspaniały. Porównamy wyniki pod koniec dnia.
Ej, przestańcie paplać i dajcie mi się skoncentrować. Stabilizatory włączone i sprawdzone. Oś podstawowa jest. Laseromioty włączone. Nurkujemy.
System holosieci podłączony. Aelita, wysyłam ci współrzędne repliki.
Przyjęłam. Przyspieszenie szerokopasmowe za 3 sekundy. 3, 2, 1.
William, piszemy artykuł do wiadomości Kadik o karach w szkole. Czy Jim przykłada do nich zbyt dużą wagę?
Jim waży 140 kilo, to za dużo.
Nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, że czasem go trochę ponosi. No wiesz, o co mi biega, prawda?
Nie, nic tu nie wieje. Co go ma ponosić?
William, czy ty jesteś idiotą?
Trudno mi to wytłumaczyć.
Replika jest przed nami. Jeremy znalazła się w sekundę.
Jak widać, moje ulepszenia superskanu na coś się przydały.
Klucz cyfrowy aktywny.
Twoje programy lokalizacyjne działają jak złoto. W tym tempie skasujemy Ksanę raz, dwa.
Nie było to trudne. Musiałem tylko rekonfigurować kurs naprzemiennego algorytmu opartego na danych, które zdobyliście w pierwszej replice.
Dla ciebie to łatwizna, a dla mnie czarna magia.
Jest tylko jeden sektor. Pustynia. Wieża na 11.
Widzę ją.
Dobrze. Zadokuj Skida, a ja ją aktywuję, żeby odpalić teleportację.
Już się robi. Dokuję.
Nic z niego nie wydobędziemy. Zachowuje się jak kompletna roślina. A zostaw to mnie! Zaraz go przycisnę. William, zaczekaj! Wiesz co? Okropnie mnie zraniłeś, kiedy nie odpowiedziałeś na mój list. Wiem, że to kolesie robią pierwszy ruch, ale skoro postanowiłam wyznać ci, co czuję, to... Co? Napisałaś do niego list i nie powiedziałaś mi? Mówię ci przecież, że go przyciskam.
Bardzo mi przykro, Mili. To pewnie nie ja dostałem ten list, tylko William.
Szkoda, że nie ma Ulrika. Mógłby podziwiać wyczyny Oda Wspaniałego i łkać z zazdrości.
Ta, chociaż ostatnio uratował ci skórę, prawda?
Ej, przestań, nie zaczynaj znowu.
Uspokójcie się, co? Zachowajcie siły dla Ksany i jego kumpli. Właśnie znalazłem Aelitę i Ulrika. Są teraz w Nowym Meksyku.
Wygląda jak baza wojskowa. Nikogo nie ma, łatwo pójdzie.
Masz rację, to baza wojskowa i jak widać została opuszczona. Znalazłem w internecie jej plany, więc was poprowadzę.
Ksana? Kto to jest Ksana?
Właściwie to nie wiem, znacie Ksanę?
Ale to właśnie ty nam powiedziałeś, że ona porwała Williama. To kto ty jesteś?
Ja? William.
Czy to znaczy, że jest dwóch Williamów?
Nie, jest tylko jeden, czyli ja, a ten drugi jest więźniem Ksany.
Jeśli tamten jest więźniem, to trzeba wezwać policję.
Nie ma potrzeby. Jeremy i wojownicy Lyoko próbują go uwolnić.
Wojownicy Lyoko? Kim oni są? A słuchaj, jeśli mam wybaczyć drugiemu Williamowi ten list, to chcę mieć jakiś dowód, że nie zmyśliłeś tego wszystkiego.
Dowód? Nie mam. Ale poproszę Jeremiego, żeby wam pokazał komputer w fabryce.
Chyba znalazłem. Przed wami, po lewej. U stóp hangaru jest winda, która was zawiezie do podziemnej części bazy.
Ale tu jest dziwnie.